Panie trenerze, kilka słów o dzisiejszym meczu poproszę.
No cóż, przyjechaliśmy do zespołu, który jest bardzo dobrym zespołem. Spodziewaliśmy się, że tutaj łatwo nie będzie. Trener Rafał Knap słynie z tego, że bardzo dobrze taktycznie ustawia zespoły, ma tą kombinowaną obronę, która sprawia wiele problemów i często wybija z rytmu. Byliśmy na szczęście na to przygotowani. Generalnie gratuluję, bo Pelplin w tym sezonie bardzo dobre wyniki osiąga i to myślę, że dzisiejsza porażka no, nie odzwierciedla tego, że ten zespół będzie za chwilę też walczył o te play-offy i będzie wysoko. Natomiast tak jak powiedziałem, byliśmy przygotowani na te pułapki, na te różne obrony, także wykorzystaliśmy swoje atuty. Do przerwy chyba mieliśmy jedną czy dwie straty może. W drugiej połowie wiadomo było, że zespół miejscowych będzie próbował odrabiać straty, podwajać, szarpać. Na szczęście zwiększyliśmy tą przewagę jeszcze w dobrych momentach byliśmy skoncentrowani, przetrwaliśmy trudne momenty, punktowaliśmy, wykorzystaliśmy wszystkie swoje okazje do tego, żeby te punkty zdobywać. Myślę, że też kluczem była nasza obrona, bo przygotowaliśmy bardzo dobrze zespół. Wydaje mi się, że ograniczyliśmy te atuty, które miał zespół Pelplina. Dlatego gratuluję chłopakom, bo też dzisiaj przystąpiliśmy do tego meczu bez dwóch zawodników, Kuby Kellnera i Mikołaja Kowalczyka. Kuba Patoka też długo nie trenował, więc też cieszę się, że on dzisiaj dobrze, dobrze zagrał i był taką wartością dodaną. Cieszymy się, będzie fajniejsza podróż do Wrocławia.
Super, dziękuję pięknie. Michał, ty dzisiaj chyba byłeś katem deki. Co ty byś powiedział o dzisiejszym spotkaniu?
Ja myślę, że tutaj to jest nasze kolejne drużynowe zwycięstwo i byliśmy dobrze przygotowani na przeciwnika. Rzuty dzisiaj znajdowały drogę do kosza, ale to wszystko dlatego, że byliśmy przygotowani, tak jak trener już powiedział, na te podwojenia, na tą mieszaną obronę i dzieliliśmy się piłką, szukaliśmy otwartego zawodnika i umieszczaliśmy piłkę w koszu. Kilka strat może niepotrzebnych, ale to jest właśnie gra błędów, tych błędów popełniliśmy mniej. No ale 100 punktów rzuconych, także myślę, że mecz mógł się podobać, ofensywny, szybki mecz. Cóż więcej mogę powiedzieć, cieszymy się ze zwycięstwa.
Panie trenerze, powiedział pan przed chwilą, że decydująca była obrona i czy może pan zdradzić więcej, jaki był pana pomysł na Dekę Pelplin, jeżeli chodzi o defensywę? Zawodnik kiwa głową, że nie, ale... <laughs>
No, na pewno chcieliśmy ograniczyć Strzelców, to jest Mateusza Szczypińskiego, którego dobrze znamy, i Błażeja Czerniewicza. No może Błażej dzisiaj, no to już trzeci mecz z rzędu, który z nami gra powyżej tam 20, przynajmniej 30 nie rzucił, bo widzę, że 25, także mniej więcej udało się go trochę zatrzymać. Chcieliśmy też atakować ich, żeby przenieść ten ciężar gry na ich stronę, żeby to oni musieli bronić, a nam wtedy też będzie łatwiej może troszeczkę ich wyłączyć. No na pewno wykorzystać też chcieliśmy to, że mamy dwóch dobrych rozgrywających. To jest Tomek Ochońko, który dzisiaj zagrał kapitalny mecz, Kuba Galewski, tak jak zauważyłem na początku, zespół z Pelplina był na to przygotowany, żeby go atakować, grać piłkę pod basket tam z Damianem Ciesielskim. No i co? No. Zareagowaliśmy dobrze, trzymaliśmy kontrolę nad tymi rzeczami, które mieliśmy robić w obronie, punktowaliśmy dobrze w ataku.
A proszę powiedzieć, przy tak wyrównanej tabeli, stawce, jaka jest w tym sezonie, w jaką stronę tabeli pan spogląda wraz z zespołem?
Patrząc na ja dalej z tyłu głowy, ja nie myślę, co będzie. Generalnie to ja żyję z meczu na mecz, także jakby każdy mecz jest osobną historią i tutaj w tej lidze to jeden, dwa mecze w te czy w te i można nagle być w czwórce, a za chwilę zlecieć do dolnej czwórki. Także nie patrzę generalnie na tabelę. No, gramy swoje, mamy się skupiać na tym, co jest tu i teraz i nie patrzeć tam, czy nas ktoś goni, czy nie. Aczkolwiek z tyłu głowy gdzieś jest po tamtym sezonie, gdzie mieliśmy dużo problemów, że trzeba najpierw sobie jednak te plecy zabezpieczyć a co będzie wyżej, to się zobaczy. Tak jak piłkarze, na zero z tyłu zagrać i będzie dobrze.
Dobrze, jeżeli można, do Michała pytanie. Tak jak tutaj Tomek powiedział, okazałeś się katem deki. Czułeś, to jest najlepszy twój mecz w sezonie, tak można powiedzieć?
Nie, chyba nie.
Nie, ale czułeś w czasie tego spotkania, że to będzie twój dzień?
Wie pan, jak wychodzi się na boisko, to każdego dnia chce się być po prostu najlepszą wersją siebie i czy ta piłka znajduje drogę do kosza, czy nie, to zawsze się myśli o kolejnym rzucie. No i po prostu dzisiaj tak było. Nawet nie wiedziałem, że spudłowałem tylko jeden rzut, który również był otwartym rzutem i tak samo mógł wpaść. Byłem agresywny i myślę, że to, że byliśmy agresywni jako zespół, spowodowało to, że właśnie rzucaliśmy z otwartych pozycji.
Dziękuję bardzo.